No siema widzowie, witam was w filmie informacyjnym, a mianowicie chciałem was tylko poinformować, że usunąłem grupę na Facebooku. Usunięcie jest spowodowane tym, że po prostu na Facebooku, na tej mojej grupie była po prostu mała aktywność, a dwa, ja sam też mało tam co przebywałem w sensie na tej grupie i tam komentowałem. Dlatego postanowiłem usunąć. Moim zdaniem Discord będzie lepszą platformą, jeżeli chodzi o taką integrację z wami i tak dalej. Więc jeżeli ktoś chce, to serdecznie zapraszam na Discorda. Discord się tak prezentuje i jeżeli ktoś będzie się pytał, czemu nagrywam na telefonie, jest to spowodowane tym, że nie mam jej aktualnie w domu, a chcę wam jakiś wrzucić dzisiaj filmik, bo nie wiem, czy wiecie, ale prowadzę teraz takie daily, przynajmniej próbuję, więc no. Więc jeszcze raz serdecznie zapraszam na Discorda, no i do usłyszenia się, mano.